Dzisiaj jest 15 stycznia 2025, 2025 rok. Jestem w sanatorium w Goczałkowicach Zdrój. Jestem na rehabilitacji ambulatoryjnej. Wracam teraz od lekarza. Zapisała mi pani doktor Włodek Jacheć tu zabiegi. Główne zabiegi mam tutaj w tym sanatorium, co widać gwarek o 7 rano, a te tutaj mam jeszcze dodatkowe w uzdrowisku. Także jak widać, jest pięknie, nasypało śniegu, jest prawdziwa zima. Także jest tutaj naprawdę przepięknie. Tam jest stołówka.